Banknoty Wolnego Miasta Gdańsk, wczesna emisja, ale wczesna emisja oznaczona datą 1 listopada 1923 rok. Proszę Państwa, te banknoty są wielokrotnie według mnie rzadsze niż te z datą październikową i w zasadzie dotyczy to wszystkich nominałów, a w szczególności nominału 5 guldenów i 50 feningów. Tu mamy 25 feningów, proszę Państwa, banknot w stanie trzecim, nota 35 i ten walor ze względu na swoją rzadkość trafił do nas na naszą aukcję, na tą sesję stacjonarną, do najlepszych banknotów, jakie zebraliśmy przez pół roku przyjęć komisowych. Tylko ze względu na tą rzadką datę, także polecam Państwa uwadze, bo przy tych banknotach wybrzydzać nie wolno. Jeżeli chcemy zebrać typologicznie ten dany przedział, to przy listopadowych najpierw trzeba kupić egzemplarz w miarę akceptowalny, tak jak ten, a dopiero później można liczyć na jego podmianę na ładniejszą sztukę. O ile przy 25 feningach jest szansa na stany bankowe, to przy 5 guldenach ta szansa jest znikoma. Proszę Państwa, to był bardzo wysoki nominał. Dodrukowano go w bardzo małej ilości, także on się odróżnia tym, że ma też tutaj takie oznaczenie serią S. Takie S ma nad numeratorem. Jest to właśnie seria taka bez dodruku. Bardzo rzadkie są te banknoty w każdym stanie zachowania. Tu mamy sztukę w naturalnej kondycji, bez jakiejkolwiek konserwacji. Widzimy przybrudzenia na liniach złamań. Ten banknot, myślę, że po konserwacji wyszedłby naprawdę całkiem, całkiem nieźle. Jeśli ktoś potrzebuje takiej albumowej prezencji, to ten banknot pewnie by ją uzyskał, ale no my wolimy banknoty naturalne i ten egzemplarz w takim stanie właśnie naturalnym do nas na aukcję trafił. Nota gradingowa jak najbardziej poprawna, bo te złamania są dość mocne z przetarciami, ale tak jak wielokrotnie już powtarzałem i będę powtarzał do bólu, listopadowe guldeny, a już szczególnie 5 guldenów, to jeden z najrzadszych banknotów Wolnego Miasta Gdańsk. Także jeżeli zbieramy Wolne Miasto Gdańsk, to przy 5 guldenach z datą listopadową wybrzydzać po prostu nie wolno, bo stanów bankowych bynajmniej ja przez 20 lat, jak zajmuję się banknotami, nie widziałem.